Teraz pokażę Państwu wejście, bo to natomiast ktoś robi jaja, tym razem na starterze. Ja wybieram scenerię, wszystko, a tu patrz, tutaj, bad shader nieprawidłowy, po prostu, bo to zależy, że ktoś takie rzeczy shader robi. Przede wszystkim ja no na Discordzie wytłumaczyłem, że tutaj wybiorę scenerię. Ja to ustawiłem. Tryb renderowania mamy pełny, ograniczony FPS-y ogólne. Zamknij starter automatycznie i zobaczcie, co ja uruchamiam. I tu widzimy błędy. Tutaj widzimy błędy zhaderowane. No i zobaczymy, co będzie, ale ja już to mam dosyć tej grze maszyny, ale jeszcze robię rozkład jazdy. No nie może to odpalić po prostu, bo to zaznaczone na czerwono, wszystko zależy konwersja. Właśnie to zależy konwersja, nie przyjmuje do uwagi, że chciałem zmienić renderowany na uproszczony. Widzimy uproszczony, eksperymentalny, tutaj można zaznaczyć. No i nie może to odpalić. Odpalić geometrii. No i co mamy zrobić po prostu, no. Pociąg służbowy. Ja chciałem eksperymentalne. Render eksperymentalny jako testowy może nie działać stabilnie na wszystkich komputerach. No i zobaczymy, co następuje. No i na razie nie działa, ale to wszystko jest zaznaczone na czerwono. Wszystko jest zaznaczone na czerwono po prostu. Mamy Intel R, nie może tak działać. Uproszczony shaderowy. Sprawdzamy to. No i nie może tak działać. Bo to zależy, że nie może to być i uproszczony.
Uda nam się dzisiaj to łóżko
No i nie może tak działać.
spać na gołym materacu, więc trzymajcie kciuki. Dzięki, że
No. Teraz to działa. Ale przede wszystkim nie może to działać funkcją przeciwko shaderowymi, bo to zależy, że to wszystko zależy od normalnej służby. Więc wszystko zależy od shaderowy po prostu.